Dzień dobry, moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie, co przyniesie obecna pełnia. Moi kochani, tym razem będzie to pełnia Księżyca Robaczego i to jest pierwsza, słuchajcie, pełnia astronomicznej wiosny, która odbędzie się 14 marca, moi kochani. Może wywołać ta pełnia duże zamieszanie w naszym życiu, także uwaga na jakieś, moi drodzy, takie emocje, takie gwałtowne działanie. Generalnie, moi drodzy, należałoby tutaj kierować się spokojem, nie działać impulsywnie i, moi drodzy, ta pełnia może również wywołać duże, takie naprawdę bardzo duże zmiany w naszym życiu. Może być ta pełnia przełomowa i wywołać jakieś naprawdę bardzo duże przemiany, zmiany w naszym życiu. Także zobaczmy, kochani, co też tutaj przyjdzie do Was na tą pełnię. Robię to czytanie z intencją największego dobra wszystkich moich wspaniałych widzów. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przekaz na czytanie na pełnię na 14 marca dla wszystkich moich widzów. Nie zapomnijcie, moi kochani, o subskrypcjach, lajkach, komentarzach, udostępnieniach, jeśli lubicie, cenicie moje treści. Co przyniesie obecna pełnia 14 marca dla moich wspaniałych widzów? I zobaczmy, co też do Was tu, moi kochani, przyjdzie. Co mamy dla Was w teraźniejszości? W teraźniejszości widzę tutaj, że jesteście pełni wiary i nadziei odnośnie jakiejś sytuacji, moi kochani. Jakkolwiek również dla niektórych z Was w tym momencie jakieś marzenia mogły się spełnić. Wasze jakieś potrzeby, marzenia, pragnienia, także bardzo piękna energia. I zobaczmy, moi kochani, energię ogólną na tą pełnię, bo aż samo mnie to bardzo ciekawi, co też tutaj do nas przyjdzie. Zobaczmy, moi kochani. O proszę, pięknie. Pierwsza karta i pałac denarów. Okej. I zobaczmy ostatnią energię.
No, faktycznie, że będzie intensywnie, ale też słuchajcie, co ta pełnia może przynieść? Również nam może przynieść stabilizację, jakieś zmiany, takie rzeczywiście przemiany w nas, żeby zadziałać bardziej kreatywnie, bo tutaj, słuchajcie, mamy tą asa buław, czyli działanie z niezwykłą odwagą, kreatywnością, pewnością siebie, ale mamy tu, słuchajcie, świetne połączenie, bo mamy tutaj pałac denarów, czyli po prostu dążenie do stabilizacji, zadbanie o własne sprawy zawodowe, finansowe, dążenie do osiągnięcia sukcesu i to jest naprawdę jeszcze naprawdę bardzo, bardzo sprzyjająca energia tutaj w tej karcie. Także mega duży potencjał na jakieś w ogóle generalnie sprawy związane z domem również, z rodziną, z partnerstwem, z taką naszą stabilizacją życiową. Rewelacja, bardzo dobra komunikacja z kimś, mnóstwo, całe mnóstwo tu widzę pasji, namiętności, ale nie tylko, również te sprawy, słuchajcie, właśnie jeśli chodzi o sprawy zawodowe, fantastyczna energia, pełna kreatywności. No i kochani, tu może rzeczywiście być w tym sensie dosyć gwałtownie, taki jak właśnie ta pełnia zapowiada, że takie <laughs> duże zamieszanie, to trzeba by, słuchajcie, uważać na swoje słowa, po prostu na swoje słowa, to co mówimy, bo może być tak, że ktoś zanim się zastanowi, chlapnie coś, powie coś i będzie tego żałował po prostu, bo zadziała za gwałtownie, zbyt właśnie impulsywnie i w tą właśnie szczególnie pełnię możemy tak właśnie impulsywnie działać, a potem niepotrzebne jakieś kłótnie czy nieporozumienia. Ponadto, moi kochani, no będziecie również w dobrej mimo wszystko komunikacji z kimś. Będziecie dużo analizowali, jakkolwiek no trzeba by zwrócić uwagę na to zbyt gwałtowne, impulsywne działanie. Ok, let's go. Zobaczmy, co dalej. Co dalej, słuchajcie. Praca, finanse. Praca, finanse. Moi kochani, zobaczmy, co też ta pełnia przyniesie na pracę i finanse, moi drodzy. No, niesamowite. Znowu kolejny pałac. Ta pełnia rzeczywiście dla niektórych z nas może być taka rzeczywiście nieść jakieś przełomowe zmiany dla nas, bo bardzo duże Takie naprawdę grube energie mi tu wychodzą. Tu mamy z kolei jakieś wyczekiwanie. Ok, i zobaczmy ostatnie. Będziecie czekali, słuchajcie, na rezultaty wasze, widzę, waszych działań. No i rewelacja, słuchajcie, na biznes. Tak jak wiecie niektórzy z Was, że ja w kartach romantycznych, rycerza buław to tak średnio lubię, <laughs> żeby nie powiedzieć najmniej. No w zasadzie to tak jest, ale jeśli chodzi o sprawy biznesowe, zawodowe, no to to jest zupełnie inna energia, słuchajcie. Kreatywność, działanie, działanie z pasją, z odwagą. Będziecie realizować swoje cele, swoje zamierzenia, swoje projekty. Rewelacja. Moi kochani, tu może być taki moment, że będziecie, bo słuchajcie, robimy na pełnię, ale wiadomo, że te energie mogą być kilka dni przed, kilka dni po, tak naprawdę. Aktualne, rozumiecie? W każdym razie, moi kochani, widzę tu jakieś wyczekiwanie, pewnie na efekty już jakieś takie namacalne waszych działań. W ogóle jesteście też gotowi, słuchajcie, co bardzo ważne, jeszcze zwłaszcza z tą pełnią, słuchajcie. Co prawda to nie nów, ale to jest pierwsza astronomiczna pełnia i ona jest taka naprawdę wyjątkowa. I moi kochani, tu mamy gotowość na te zmiany, gotowość na transformację, na te działanie, na te nowe doświadczenia. Także słuchajcie, rewelacja. Nie, cały czas trzeba się rozwijać, tak? Pewnie, bardzo dobrze, że tą gotowość tutaj Was widzę. I teraz słuchajcie, moi drodzy, bardzo podobna energia, jakkolwiek, no jeszcze taka bardziej zgłębiona. Wy będziecie naprawdę stawali na głowie, w cudzysłowie, żeby osiągnąć sukces. Tu jest po prostu, tu jest takie niezwykłe wręcz zdecydowanie do tego, żeby działać, żeby być kreatywnym, żeby zrobić coś jeszcze lepiej, żeby jeszcze się rozwijać, słuchajcie. Tu nie siadamy na laurach, nie, tutaj wręcz przeciwnie, przemy do przodu, ale również podnosząc nasze kwalifikacje, po prostu rozwijając się. Także fantastyczna energia, moi kochani. Zobaczmy teraz, co dla singli, singielek. Witam Was, moi kochani. Witam Was, moje kochane singielki, moi kochani single. I zobaczmy, o, za dużo kart. Zobaczmy, co dla singielek i dla singli. Ok, jedna już nam wypadła. Karty są przecudne. Mam nadzieję, moi kochani, że Wam się podobają. I zobaczmy, co dalej. O, jedna po drugiej bardzo zbliżone energie. <clears throat> A nie, to jest Page of Swords, sorry. Troszkę energia nie jest podobna. To jest inna karta, zmyliły mnie tutaj te miecze tak z boku. No ale nieważne, zobaczmy, co dalej. Moi kochani, może być tak, że wy możecie obserwować kogoś, zdobywać wiadomości na czyjś temat lub oczywiście ktoś może zbierać informacje na wasz temat. Ponadto będziecie działać bardzo zdroworozsądkowo i moi drodzy, nie będziecie wiedzieli, co dalej macie zrobić z waszymi sprawami miłosnymi. Dlaczego? Dlatego, że będziecie pełni, moi drodzy, takiego, słuchajcie, stawiania granic, co jest zresztą bardzo, bardzo dobre. Stawiania granic przed niesprzyjającymi, toksycznymi sytuacjami, osobami, słuchajcie. Tu wiemy, czego my chcemy i owszem, może pomimo jakichś trudności, no bo na przykład nie mamy przy boku jeszcze tej wymarzonej osoby, to jednak nie rozmieniamy się na drobne, my wiemy, czego chcemy, stawiamy granice przed wszystkimi, słuchajcie, nieodpowiednimi osobami i po prostu czekamy na tą odpowiednią. Także tak to tutaj wygląda dla moich kochanych singli, singielek. I teraz zobaczmy, moi kochani, co dla par. Zobaczmy, co dla par się tutaj pokaże. Witam Was, moi kochani. Co my tu mamy? No proszę, piękna energia miłości, czyli możecie mieć właśnie jako osobę stałą kogoś, kto Was szczerze kocha, to znaczy macie, ale to też idzie w dwie strony, czyli Wy również możecie kochać tą osobę. Oczywista sprawa, że to może być wzajemne. Generalnie no miłość w Waszej relacji, voilà, miłość, opiekuńczość, ta czułość, tu niczego nie brakuje, tu jest bardzo dużo ciepła, empatii w tej energii, rewelacja. I zobaczmy, co dalej dla moich związkowców. Okej. No proszę. Dla niektórych z Was w sprawach, słuchajcie, intymnych może się po prostu zrobić bardzo gorąco. To Wam powiem. <laughs> Może ta pełnia na Was tak zadziała, słuchajcie. Ale generalnie bardzo fajnie, bardzo dużo działania takiego kreatywnego. Może zrobicie coś inaczej niż zwykle. Ktoś kogoś gdzieś zaprosi na jakąś romantyczną randkę. Też właśnie w tej sypialni tutaj będzie się działo i moi drodzy, generalnie wejdziecie w dobre porozumienie ze swoją osobą. To dla tych, którzy mogli mieć jakieś problemy ostatnio w relacji pod tym kątem. I moi kochani, co jeszcze tutaj widzę?
O pasji <laughs> już oczywiście wspomniałam, o działaniu komunikacji wspomniałam. Dobra, lecimy dalej. Moi kochani, ponadto wasza relacja idzie cały czas tym swoim tempem, ale do przodu. Tutaj nie ma stagnacji, tu nie ma braku działania, tu to działanie jest i to takie właśnie bardzo nastawione po prostu na rozwój, na ciągły rozwój, na zdecydowanie. Tutaj jesteście na siebie, słuchajcie, wzajemnie bardzo zdecydowani. To jest całe mnóstwo zaangażowania, odpowiedzialności, rewelacja, generalnie stabilizacji. Czyli mamy tutaj, słuchajcie, wszystko. Tu mamy miłość szczerą, prawdziwą, tu mamy masę ognia, chemii. No, nie ukrywajmy, że to też jest mega ważne, tak, oczywiste. I moi drodzy, do tego wszystkiego jeszcze ta stabilizacja, zaangażowanie, rewelacja, rozwój. No fantastyczne energie. Zobaczmy, moi kochani, co też się pokaże, jeśli chodzi o rodzinę i przyjaciół. Dobrze, jakieś bardzo dobre porozumienie możecie mieć z kimś, z przyjaciół, z rodziny. Ok, i zobaczmy. Czwóreczka kapsów. No i pięknie. Bardzo ładnie to wygląda, słuchajcie, naprawdę rewelacja. W ogóle mam na myśli cały rozkład, <laughs> od gwiazdy zacząwszy. Moi kochani, przede wszystkim możecie mieć fantastyczne porozumienie, takie naprawdę, gdzie jedna osoba coś pomyśli, druga to powie i odwrotnie. Bo tak jak mówiłam, no to bratnią duszą może być nie tylko nasz partner, partnerka, ale również ktoś z rodziny, ktoś z przyjaciół. No porozumienie bez słów, fantastyczne wręcz. Bardzo dużo miłości, ciepła, akceptacji. Także rewelacja. Niektórzy z Was będą musieli podjąć jakkolwiek jakiś wybór, dokonać jakiegoś wyboru. I moi kochani, tak, może być taki moment, że Wy będziecie w takim trybie, słuchajcie, takiej nostalgii, rozpamiętywania tych lepszych czasów, nie zauważania, nie będziecie zauważali generalnie żadnych potencjałów. Tutaj ten pan ma ten kielich przed praktycznie samym nosem, ale on go totalnie nie widzi. On jest zamyślony, on żyje w przeszłości, ta osoba tutaj żyje w przeszłości. Dlatego tak ważne jest, żeby łapać te dobre szanse, dobre chwile, te nowe potencjały na właśnie chociażby poprawę relacji, jeśli chodzi o swoich przyjaciół, no czy chociażby znajomych, niektórzy musieli może to usłyszeć, ale aby poprawić swoją komunikację z kimś z przyjaciół, z kimś z rodziny. Dlaczego? Dlatego, że tu właśnie mamy tą komunikację, słuchajcie, czyli należałoby wyjść z tego trybu nostalgii, tego życia przeszłością, zauważać, że o właśnie tutaj jest dobry moment, żeby się odezwać, żeby poprawić te relacje pomiędzy nami. I tutaj rzeczywiście, tu będzie dużo się działo i szybko pomiędzy kimś z waszej rodziny, kimś z waszej relacji, jeśli chodzi o przyjacielskie relacje. Moi kochani, bardzo dużo komunikacji, działania, spotkań, również niewykluczone jakieś podróże, czyli ktoś kogoś może, słuchajcie, odwiedzić. Rewelacja, podoba mi się ten rozkład. Bardzo pozytywne, słuchajcie, energie. No i rzeczywiście, jedynie pamiętajcie o tym rycerzu mieczy, tak, abyście po prostu nie działali zbyt impulsywnie. Zobaczmy, moi kochani, problem sytuacji. Problem sytuacji. Jaki jest problem? Jaki będzie problem sytuacji? Znaczy w zasadzie teraz na tu i na teraz wypadły nam dwa. Moi kochani, w problemie może być, słuchajcie, za duża zazdrość, także uwaga na to, moi drodzy. Przede wszystkim jakaś stagnacja w sprawach uczuciowych. Nie wiem, czy to czasem nie jest przekaz dla singielków, moich kochanych i singielek, ale generalnie <clears throat> no, tu widzę jakieś problemy generalnie w miłości, brak tej czułości, brak tej miłości, brak tego spełnienia w tych sprawach, moi kochani. No i jakaś stagnacja, generalnie stagnacja. I zobaczmy, moi kochani, teraz zróbmy, co będzie wyzwaniem na tą pełnię. Już oprócz samego tego faktu, że trzeba uważać na burzliwe emocje, na w ogóle na gwałtowne emocje. Zobaczmy. Problemem może być, moi drodzy, brak wiary ogólnie w cokolwiek, w relacje, w życie, w przyjaźnie, w ogóle wszystko w to, co robicie, brak wiary w rodzinę, w jakieś tradycje. Moi kochani, również taka zbytnia Dążenie do nadmiernej władzy, to też może być wyzwaniem na tą pełnię. No właśnie, czyli ja mam rację. <laughs> Burzliwe emocje wywołane przez jakieś gwałtowne energie, znaczy nasze gwałtowne słowa, nieprzemyślane słowa, za szybko wypowiedziane i po prostu z tego może się zrobić potem niefajna sytuacja. Także moi kochani, uważajcie na takie energie. Jako wyzwanie, no to też uwaga na wszelkiego rodzaju zdrady, rzecz jasna. I moi kochani, co jeszcze? No w zasadzie to brak tej wiary na pierwszy taki rzut nam tutaj wychodzi. Także nie traćcie tej wiary, moi kochani. Działajcie rozważnie, ale nie traćcie wiary. I słuchajcie, co nam tu wypadło, co pomoże. Dwójka, moi kochani, złapcie balans w swoim życiu, znaczy dążcie do tego, do tej harmonii, do tego balansu w waszym życiu. Czyli na przykład, jeśli bardzo ciężko pracujecie, jesteście sfokusowani na tych waszych celach, słuchajcie, zawodowych, finansowych, no to znajdźcie oczywiście również czas na tą miłość, na pielęgnowanie waszych relacji, tak żeby ta harmonia zapanowała w waszym życiu, zwłaszcza podczas tej pełni. No i oczywiście kilka dni przed, kilka dni po, to również, słuchajcie, jest ta energia na nas oddziałuje. I teraz zobaczmy, słuchajcie, rady. Proszę. No właśnie, cieszcie się życiem, moi kochani. Więcej wiary, ale nie zapomnijcie o tych właśnie miłych chwilach, o dobrym samopoczuciu. Po prostu radujcie się z życia, odwiedźcie kogoś, zróbcie jakąś może małe spotkanie w gronie najbliższych, żeby się spotkać, porozmawiać, pośmiać razem. Wiadomo, że teraz to nie czas na jakieś imprezy, w sensie takie jakieś tańce i hulańce, ale generalnie czas, abyście po prostu zadbali o swoje takie pozytywne energie i cieszyli się z życia generalnie. I zobaczmy, co dalej. Dla co niektórych z nas, bo oczywiście każdy ma swoje zaopatrywania, wiecie.
Pod takim kątem religijnym. Ja nawet nie wchodzę na te tematy, tak tylko mówię. Każdy ma swoje, słuchajcie. I to jest bardzo dobrze. I teraz tak, no proszę, patrzcie, słuchajcie. I co, o czym ta pełnia nam mówiła? Właśnie o transformacji, znaczy o przemianach, dużych przemianach jakichś naszych decyzji, czyli podejmiecie niektórzy z Was jakieś naprawdę decyzje, których może tam gdzieś na dnie serca u Was leżały, ale nie mieliście tego powera, żeby wprowadzić je w życie. Tu jest czas na zmiany, na jakieś przemiany, na transformację. I tu właśnie jako rada, ja w tej karcie widzę, pozwól sobie na tą transformację, pozwól sobie na te zmiany, które zajdą w Twoim życiu. Także moi kochani, i zobaczmy, co dalej. Dąż do stabilizacji w swoim życiu zawodowym, finansowym, ale również zadbaj o swoich bliskich, o siebie, miej kontakt z naturą również, moi kochani, bardzo, bardzo wskazany. I zobaczmy trzy przesłania na tą pełnię z kart z pozytywnych kreacji. Zobaczmy. Karta Wszechświata. Podjęta, patrzcie, no i znowu o decyzji. Podjęta decyzja ma ochronę i wsparcie od Wszechświata. Widzicie, nie bójcie się <laughs> tych transformacji, moi kochani, dlatego, że jesteście wspierani przez Wszechświat. Ale o tym ta pełnia zresztą też mówi. Czas na jakieś przemiany. Zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co dalej, moi kochani. Okej. Karta odpowiedzialności, moi kochani. Puścisz to, co nie twoje i wolnisz się od fałszywej odpowiedzialności. I zobaczmy kolejne przesłanie. Karta uzdrowienia. Wypełni cię energia uzdrowienia. Zatrzymaj ją lub przekaż dalej. Moi kochani, piękne energie i zobaczmy jeszcze przesłania z kart opiekuńczych. Voilà. Zobaczmy, jakie przesłania. Proszę Was, moi przewodnicy duchowi, o przesłania dla moich wspaniałych widzów.
Zobaczmy. Kontakt. Skontaktuj się z kimś dla Ciebie wyjątkowy. No widzicie, to było tutaj rodzina, przyjaciele. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Dokładnie. I zobaczmy dalej. Czekajcie, bo denerwuje mnie. Pierścionek się przewraca. Okej, spokój. Co tutaj? Zapanuj nad chaosem. No widzicie, no po prostu idealne, słuchajcie, przesłanie na tą pełnię. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Czyli wykorzystajcie tą pełnię na duże jakieś zmiany, transformacji w waszym życiu, ale działajcie ze spokojem, postawcie na ten spokój. I zobaczmy ostatnie przesłanie. O! Słuchajcie, wypadły jeszcze trzy, ale my je weźmiemy. Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom. Idź za głosem serca. I zobaczmy te dwie dodatkowe, które wypadły. Możliwość. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. <clears throat> Przepraszam, upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. Właśnie czas postawić również też na swoje, zadbać o innych, o bliskich, ale również o siebie. I teraz zobaczmy kluczyki anielskie na koniec. Przypominam Wam, moi kochani, o subskrypcjach, lajkach, komentarzach, udostępnieniach i będę Wam z serducha wdzięczna. I zobaczmy. Już na koniec, słuchajcie, kluczyki, co nam tutaj aniołkowie powiedzą. Żyj w zgodzie z samym sobą, moi kochani. I co dalej? No i już mamy, moi kochani. Znajdź swoją wewnętrzną równowagę. No dokładnie, no idealne po prostu przesłanie również kolejne na tą pełnię. Wybaczaj sobie i innym. Moi drodzy, dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Życzę Wam fantastycznej pełni i do usłyszenia. Ściskam Was.